Cześć, witajcie w specjalnym odcinku. E, jako że dzisiaj są Mikołajki, e, oczywiście jeśli oglądacie to w dniu premiery, czyli szóstego grudnia, mam dla was <laughs> mały prezent. E, trochę dla was, trochę dla siebie. E, dla was prezentem jest ten filmik, a dla mnie <laughs> prezentem jest zawartość tego opakowania. Więc e, bez przedłużania już e, zobaczmy, co przyniósł mi święty Mikołaj na szóstego grudnia. Uwaga, otwieramy paczuszkę. Święty Mikołaj się postarał. Także spróbujmy sobie to otworzyć. Jeszcze nie wiem jak. Hmm, co my tu mamy? Czyżby to była szczoteczka do zębów? Chyba nie. Chyba nie na moim kanale takie rzeczy, co? Okej, patrzmy dalej. Oj, w tym roku chyba byłem niegrzeczny i dostałem e, karton w kawałkach. Ale zobaczmy, bo tutaj jest coś jeszcze. O kurcze. O kurcze. Połóżmy sobie to tutaj. W pudełeczku. Nic więcej nie ma. Odłóżmy je na bok. I zobaczmy, co mamy tutaj. Już co nieco widać.
Odpakowuj, odpakowuję dalej. Ciach. I ciach. Ok. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Na pierwszy ogień może niech pójdzie ciężarówka. Co my tutaj mamy? Jest to ciężarówka firmy Magirus. Bardzo stara <laughs> ciężarówka. Jak widzicie, trochę przykurzona. Zobaczmy, co mamy pod spodem. Tylko napis Germany. Z tego co wiem, to jest to firma Wiking. Niestety kabina, tak jak w przypadku herpy, się nie otwiera, ale zobaczmy, co mamy dalej. Jest to... Oj, tutaj się coś nam ułamało chyba. Oj, niedobrze, niedobrze. Ale zobaczmy, jest to... O, widzicie, tutaj mamy nazwę firmy Wiking Germany i mamy e, naczepę kontenerową z dwoma kontenerami. E, one chyba są tutaj przyklejone. Nie będę teraz prób... O, o, o. O, są demontowalne i to są kontenery chłodnie, ale ekstra. I otwierają się nawet. Spójrzcie. No, czegoś takiego jeszcze nie miałem. Zobaczmy sobie sam kontener. Tutaj mamy cały ten agregat chłodzący. Możemy sobie zajrzeć do środka. Co prawda wystaje tutaj ten pin, ale ładnie drzwi kontenera się zamykają. No jest to dosyć wiekowy model, dlatego jest tak brudny. Wiking Germany. Nie wiem, co oznacza to T. Może nazwa jakiejś firmy. Możemy sobie z powrotem przyczepić. Ale niestety z tego co widzę, O, a, jednak to taki bardzo nietypowy zaczep ma, ale wszystko skrzypi, ale funkcjonuje. Ok, na następne weźmy sobie tutaj to maleństwo. Co my tutaj mamy? Mercedes, Mer, ble, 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 Mercedes Unimog. Czy my tutaj dostrzeżemy... O, widzicie? Jest nazwa Unimog. Przydałoby mu się trochę srebrnej farbki, żeby pomalować światełka. Może się tym, mo-, może się w to pobawię. Wiking oczywiście. Berlin. Jakiś tutaj jest jakiś tutaj fikuśny taki ala, ala zawieszenia. Jak widać jest most, napęd na cztery koła i mamy tył. Ach, już miałem mówić, że coś tu jest ułamane, ale zobaczcie, tutaj po prostu z jednej strony są światła, a z drugiej strony jest miejsce na tablicę rejestracyjną. Jest szybka. Jest ładnie tutaj po, pod, podłoga tutaj z tyłu na pace w innym kolorze. Bardzo fajny model. Tylko brakuje mu właśnie takich detalingu mu brakuje. O. Połóżmy go sobie na razie tutaj i przyjrzyjmy się jeszcze temu. O, zobaczcie, w ten s-, ja myślałem, że tam jest coś ułamane, a po prostu w ten sposób y, wiking y, ma w swoich y, naczepach i przyczepach mocowania wy-, wykonane. I jak dobrze mniemam, to jest na, y, naczepa, bądź w tym przypadku, jako że z hakiem, to przyczepa, y, do przewozu drewna. Czyli to jest Unimog do prac leśnych, do prac przy wycince drzewa. Zobaczmy sobie, jak to wygląda razem. Hopsa. No, wygląda bosko. Aż by się chciało jakiś tutaj zamocować e, jakiegoś typu patyczki. Trzeba <laughs> będzie się przejść na dwór i poszukać gałązek, żeby zrobić tutaj ładunek. E, bardzo fajny model. I na trzecim miejscu to jest po prostu e, dla mnie, dla mnie to po prostu był must have. E, w dzieciństwie posiadałem model tego busa.
z firmy Wader, taki duży, i po prostu nie mogę go nigdzie dostać, a chciałem, <laughs> chciałem go sobie odkupić, bo mój niestety został wydany, wywalony, nie wiem co się z nim stało, kiedyś po prostu znikł, a rodzice milczą <laughs> w tej sprawie. Również Wiking, nic więcej nie pisze. To jest Mercedes e, bodajże dwieście dziewięć D, coś takiego. Też nie ma światełek pomalowanych ani nic. A, I możemy sobie zajrzeć do środka, ale to przy okazji pochwalę wam się. Spójrzcie. Niby zwykły taki busik, ale nam poświecić musi. I co my tutaj w środku mamy? A w środku mamy stolik, siedzenia i jakąś inną zabudowę. Elegancko. Super model busika. Po prostu moje serce się raduje na jego widok i przy, przychodzą mi na myśl same miłe wspomnienia. A jako że mamy okres świąteczny, więc to jest to, o co w świętach chodzi. Więc tak. O kurczę. <laughs> Dajcie znać w komentarzach, czy podobał wam się mój prezent na Mikołajki. Jeśli tak, zostawcie pod filmem kciuka w górę. I cóż, widzimy się w następnym filmiku, który będzie już pod koniec miesiąca. Życzę wam wszystkiego miłego, wszystkiego co najlepsze w te święta, żebyście mieli mnóstwo prezentów pod choinką. I cóż więcej mogę powiedzieć? Widzimy się już niedługo. Do zobaczenia. Cześć!